Roses are red and violets are blue. One day we'll cruise down Blood Gulch Avenue. It's red versus red and blue versus blue. It's I against I and me against you. Violets are blue, roses are red. Living like this, we were already dead. Hop in my car, I don't have any doors. It's built like a cat, it lands on all fours. My car's like a puma, it drives on all
Hej.
No.
Wiesz, co tu robimy?
Po co, jak i dlaczego? To są pytania, prawda? No, czy jesteśmy tylko przypadkowym tworem? Czy istnieje tam Bóg? Doglądając ciągle? No wiesz, z planem dla każdego z nas. Nie wiem, stary, ale myślę o tym w nocy.
Że co? Pytałem, co robimy tutaj, w kanionie.
Och, a, ta.
Czemu nagle wyjechałeś z Bogiem?
A, he? Bez powodu.
Chcesz o tym pogadać?
Nie.
Na sto procent?
Yep.
Teraz serio, co tu robimy? Wiem tylko tyle, że to wąwóz na istnym zadupiu, bez wejścia, bez wyjścia.
Mhm.
I siedzimy tu w bazie tylko dlatego, że baza Blue stoi tam. I oni siedzą w bazie tam dlatego, że nasza baza Red jest tu.
No tak, bo ze sobą walczymy.
Ach, ale mi chodzi, że nawet gdybyśmy się dzisiaj wycofali i zajęliby naszą bazę, mieliby dwie bazy stojące w szczerym polu. Zaje kurwa biście.
No i o co tu chodzi? W sensie, pisałem się na zabijanie obcych i nagle mi mówią, że Master Chief zarobił Covenantom jesień średniowiecza, a ja utknąłem na wypizdowie z gromadą niebieskich.
Co oni robią?
Słucham?
Pytałem, co oni tam robią.
Szeż kurwa, ile razy mam ci odpowiadać na to samo?
To ty masz jebaną snajperkę. Ja nic nie widzę. Nie sucz na mnie, że nie będę tu stać i zabawiać się kuśką.
Słuchaj, oni tam stoją i gadają, okej? I to tyle. Dosłownie, jedyne co robią, to stoją i ze sobą gadają. Stali tak przez zeszły tydzień, tak samo jak stali pięć minut temu, kiedy mnie o to pytałeś. Więc za pięć minut, jeśli spytasz, co oni robią, usłyszysz ode mnie, że ciągle stoją i ze sobą rozmawiają, okej?
A o czym chociaż gadają?
Wiesz co? Pierdol się.
Pomyśl o marnotrawstwie zasobów. No wiesz, powinniśmy tam być, szukając nowego życia. No wiesz, by mordować.
Co ty nie powiesz? Dlatego to my powinniśmy dowodzić.
Panienki! Zbiórka i do biegiem!
Kurwa.
Tak jest.